Montaż i podłączenie EcoSTER dziewięćdziesiąt głównego panelu. Do prawidłowej pracy i skonfigurowania układu konieczny jest panel EcoSTER dziewięćdziesiąt. Panel wymaga podłączenia czteroprzewodowego. W przypadku montażu w pobliżu listwy minimalna średnica przewodów wynosi zero przecinek czternaście milimetra kwadratowych. W przypadku montażu w większej odległości, maksymalnie trzydzieści metrów, zalecane jest użycie przewodów o średnicy pół milimetra kwadratowego. Jeżeli w przypadku przeprowadzania modernizacji już istniejącej instalacji okaże się, że liczba przewodów jest niewystarczająca, panel należy połączyć ze sterownikiem dwoma przewodami do transmisji danych D plus i D minus, a zasilanie zapewnić z zewnętrznego źródła. Tylną ściankę panelu należy zamontować na ścianie pomieszczenia, wykorzystując otwory montażowe w obudowie. Przewody należy umieścić w kostce w gniazdach oznaczonych V C C, zasilanie, G N D, uziemienie, D plus i D minus, linia danych. Drugi koniec przewodów należy podłączyć do sterownika w gniazdo G trzy. Montując przewody należy zwrócić szczególną uwagę na właściwą polaryzację. Przewód z gniazda D plus w termostacie musi trafić do gniazda oznaczonego D plus w sterowniku. Analogicznie należy zamontować pozostałe przewody. Wszystkie przewody po stronie niskonapięciowej należy zabezpieczyć przed wysuwaniem się przy pomocy elementu dostarczonego w zestawie ze sterownikiem.